Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Po przerwie wiem, że wiele z Was oczekuje ode mnie, że będę się usprawiedliwiać i wyjaśnię, dlaczego mnie nie było. Dostaję od Was bardzo dużo wiadomości, za które dziękuję serdecznie, że się martwicie o mnie. Ale no i wiele z Was uważa, że powinnam się usprawiedliwić, dlaczego mnie tak nie, długo nie było. Znaczy to długo, nie uważam, że to jest długo, ale okej. Okay. Dla niektórych to jest długo i dlaczego przerwałam ten październik. Na ten moment niestety nie jestem w stanie Wam powiedzieć, co się stało, z jakich przyczyn przestałam nagrywać, bo nie czuję się na siłach absolutnie i po prostu tego nie chcę mówić. Mogę Wam obiecać, że jest to dla mnie po prostu zbyt osobiste. Mogę Wam tylko obiecać, że postaram się postaram się Wam powiedzieć. Ale mogę Wam to tylko obiecać, bo nie, nie wiem, czy uda mi się to zrobić. Będę na siłach to zrobić. W każdym razie, dostaję też od Was dużo zapytań, czy będę robiła w tym roku vlogmas, bo w tamtym roku robiłam vlogmas. Nie wiem, czy coś takiego chcecie. No, co prawda ten film na pewno też będzie z opóźnieniem i myślę, że też nie jestem w stanie chyba nagrywać codziennie. Nie będę w stanie teraz nagrywać codziennie, ale, ale kto wie. Zobaczymy, jak, jak, wam, jak będziecie chcieli, jak wam się to, jak się będziecie na to zapatrywać. W każdym razie pokażę Wam teraz, co w tym vlogu. E, przepraszam Was za te gary za mną, ale tam jest krupnik w niebieskim, w zielonym jest gulasz, się gotuje, bo dzisiaj będę miała gościa. Przyjeżdża do mnie Barbara z kanału callmeblondieee, Basia, i robię obiad. Mój mąż jak będzie wracał, to ją zgarnie. Jak będzie wracał z pracy, to właśnie ją odbierze z dworca. Basia zostanie u mnie na noc, także na pewno się pojawi. Dla fanów Basi <laughs> dzisiaj ona będzie moim gościem. A przed tym, jak Wam ją pokażę, to pokażę Wam glossy boxy, bo dwa, były dwa glossy boxy, których Wam nie pokazywałam. To jest ten, bo ten najnowszy to jest glossy box z Math Fashion, ale to pudełko oślepia. Ale jeszcze mam ten wcześniejszy, którego Wam nie pokazywałam jeszcze. I tutaj co było? Było Bingo Spa, czekoladowy taki krem, e, znaczy krem, no to jest napisane, że to jest krem pod prysznic. E, I ja kiedyś Wam mówiłam o Bingo Spa, że miałam taki płyn do, znaczy taki, można powiedzieć takie Mleczko balsam do mycia, do, do makijażu, bardzo fajne. E, więc fajnie, no, cieszę się akurat z tego. Orientana, balsam do ciała w kostce, jaśmin i zielona herbata. W ogóle y, fanką tej firmy jest moja mama, która zawsze mi mówi: o Boże, dostałam kiedyś od Ciebie takie masło Orientany, y, gdzie ono jest, ale niestety z tego co wiem, to ten sklep jest y, online. Y, ale to jej dam na pewno. <laughs> Tutaj mam y, czekoladowy peeling. Ja nie jestem jakąś taką wielką fanką czekolady. Ossi, odżywka. Ona bardzo ładnie pachnie, no ale wiadomo, jakie są składy ich. <laughs> Mało takie, no, mało naturalne, znaczy w ogóle dalekie od naturalnych. A, jeszcze tutaj coś było. A, jeszcze tutaj była taka maska Dermofarma. Yy, maska komple, kompres, przepraszam, cztery D. To jest to. I ma Fashion takie pudełko. Yy, zobaczmy, co tutaj jest, bo ja też tak nie za bardzo patrzyłam. Dwie próbki mamy. Just Cavalli i Reveal z Calvina Kleina. E, tutaj mamy e, krem do ciała z Organic Loving Green. Właśnie może powinnam wam przeczytać, co to jest. E, balsam ujędrniający do ciała. Błyskawicznie poprawia napięcie skóry. dwieście mililitrów, siedemdziesiąt dziewięć złotych. Przepraszam, nie miałam tego wcześniej. Teraz mamy tutaj krem Bandi. O, brudny ten krem. Krem z kwasem migdałowym i polihydroksykwasami. On kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych za pięćdziesiąt mililitrów. Pędzelek, z którego się cieszę. Beautiful Eyes, bo pędzelków jakoś y, nigdy za wiele u mnie i bardzo lubię pędzelki. To jest y, Tease firmy. Ten pędzelek kosztuje osiemdziesiąt złotych. Co my tutaj jeszcze mamy? Yasumi. Krem, e, przeczytam wam. Yasumi. Krem pod oczy i na okolice ust, zwalczający i przeciwdziałający oznakom starzenia się. I Regenerum maska do włosów. E, w ogóle to regeneracyjne serum do włosów. Ja e, chciałam to serum wypróbować wcześniej, także cieszę się na to, na tą próbę. E, na razie jeszcze mam swoją odżywkę, ale myślę, że to będzie fajnie się sprawdzało. I to też nie są jakieś e, drogie produkty, bo to jest siedemnaście złotych, około siedemnaście złotych za sto dwadzieścia pięć mililitrów pełny produkt. Zobaczmy, jak pachnie. Pachnie. Ojej. <laughs> Pachnie tak normalnie. Tak dość pielęgnacyjnie, ale troszeczkę aptecznie. Ale no, mam nadzieję, że będzie dobrze działał. To jest tyle. Ja w tym czasie zrobiłam w ogóle ciasto, zrobiłam babkę yy, i będę zaraz wykładać na tacę ciastka. Boże, ile ja już gadam, Jesus. W kolacji będzie makaron z krewetkami, taki pełnoziarnisty makaron. Kupiłam takie krewetki, bo też Basia bardzo lubi. Znaczy ja też bardzo lubię, my też bardzo lubimy wszyscy, ale właśnie też z myślą o Basi kupiłam. Czosnek tutaj mam, jeszcze jakieś tam inne rzeczy dodam, może dodam trochę cebuli, to tak zamarnuję te krewetki i później je podsmażę szybko na patelni. Tutaj przygotowałam już deser, makaroniki, tutaj są takie tofi, to ta babka, którą zrobiłam. I talerzyki na razie tyle. <laughs> Mam nadzieję, że Basia jest głodna. Jest mój gość! Smuci się, bo zupa była zasłona. <laughs>
Zupa była przepyszna.
Nie, poczekaj, zupa była zasłona. Miałam zły humor. <laughs>
Ktoś musi ją wyrwać.
O, ktoś musiał wyrwać.
Nie, nie, tutaj żadnej przemocy nie ma. Zostałam jak zwykle prze, po prostu przepysznie.
Jeszcze.
Dopiero jestem dwie godziny, ale już zostałam przepysznie ugoszczona, także na pierwsze jak zupka był grany krupniczek.
Oj, przestań, Basia.
Potem był grany, jak już się zdążyłam wyedukować, <laughs> ponieważ więc coś zdążyłam powiedzieć, mięsko z panczakiem, które mi tak spęczniało w brzuchu, że po prostu...
Basia je jak ptaszek.
Jak... Tak, mhm.
To od razu wam mogę powiedzieć, że Basia bardzo, bardzo mało je.
Ptaszek. Chyba jak bocian. <laughs>
I, i bardzo dba o linię.
Tak, tak, co widać, bardzo widać, że dbamy.
No właśnie, ja nie rozumiem w ogóle tych komentarzy czasami, ale Basia bardzo mało je.
Hmm. Tak, i zjadłyśmy jeszcze ciasteczko, ale Paulina specjalnie pokroiła nam kawałki babeczki na pół, więc jak już zjadam jedno, to powiedziała, że mogę zjeść jeszcze drugi kawałek, bo to jest jedno, więc wiecie, taki efekt wizualny.
<laughs> Tak, dokładnie.
Także się najadłyśmy, teraz będziemy sobie plotkować, bo nie widziałyśmy się z Pauliną prawie ile, dwa miesiące?
O Jezus, Basia, nie wiem.
Tak długo, że to jest w ogóle nie do pomyślenia.
W ogóle, a ja teraz sobie będę malować paznokcie, bo mam Lilacism z Essie i już mi ten...
A na co będziesz malować?
No właśnie nie wiem. A ty co masz? Fidżi, swoje ukochane.
E, no, nie mam Fidżi, <laughs> ale wiecie co, już wczoraj, wczoraj malowałam Fidżi, już mi się ciężko malowało, dlatego że już jest gęsty i tak już chyba czas na kolejną butelkę, już zużyłam trzy butelki Fidżi.
Basia jest znana z Fidżi. Trzy butelki.
<laughs> Trzy butelki.
Wow.
Także wiecie,
No nie wiem właśnie sama na co pomalować.
na pewno coś, coś wybierzemy.
Coś wybiorę. No słuchajcie, no to my się z wami żegnamy, bo to był taki dość już e, dzień długi, <laughs> a jutro Basia zostaje do końca tygodnia, więc jutro nagramy <laughs> filmik razem, znaczy vlog.
<laughs> Nieprawda, nieprawda. <laughs> Oszustwo.
Buziaki. No i oczywiście wszystkie linki do Basi, do bloga i kanał będą pod spodem.
Oszustka.
Do, do końca tygodnia Basia jest uwięziona tutaj.
Tak, jasne. Mhm, tak.
Nigdzie nie jedzie. Pa, pa.
<laughs> Pa.
Hej.